Co jest? Mąka już nagrywa?
Nawet już nagrał i sobie poszedł.
No kurwa mów.
Stary, jestem pojebany.
Najlepsze gówno, jakie ci powiem od bitwy pod Cetynią.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, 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 prawa, lewa, prawa. Przeskakuje murek.
Yo, man!
Siema Tapczan na rejonie.
Całe życie.
Siema Baton, kopelat.
<laughs> Krakowski Łazarz.
Nasz przyjaciel Diego!
Widzę, że bracia w formie.
Mówią na mieście, że wypadłeś z obiegu.
Może wypadłem, a może nie wypadłem. Tak? No co tam, Kwiatuszku, nerwy opadły?
Jo, miałem dzwonić, stary.
To dzwoń do swojego Słowaka i powiedz, że jutro wbijamy z kilogramem świeżej mąki.
Ja ty chyba nie...
Potem koncert, a po weekendzie dogrywamy płytę na własnych warunkach. Kurwa bęk!
Czary mary, kurwa, bęc!
Konfituru mi sam wozisz. Hopie, jak się znowu wpierdolisz w jakiś przypał.
Dobra, nie płacz. Chodź, rozjemy coś!
Jak ze mną buja!
Już jest okej. Jesteśmy razem. Tu nie ma między nami różnicy, kurwa Boguś. Ta potrzeba przypału nie daje nam spokoju i ty to dobrze wiesz, dlatego mnie jeszcze stąd nie wyp***ś.
W końcu staniesz się tym, kim naprawdę jesteś.
Nie chcę spać, nie chcę jeść, jestem głodny i zmęczony, widzę cel i do niego prę przez skrzywione tory.